Korzystając z okazji, że jest tak pięknie, jest tak słonecznie, ja otworzyłam sobie żaluzję, nasłoneczniłam moje półki oczywiście, ale tylko na chwilę i postanowiłam Wam jeszcze nagrać jeden fajny film. Słuchajcie, piękne perfumy, które łączą tak naprawdę dwa zapachy, które znacie. Dwa zapachy, które bardzo dużo osób z Was kocha, ale niekoniecznie każdy musi pokochać. Zapachy bardzo charakterystyczne i bardzo specyficzne. Otóż Lost Cherry, czyli piękna wiśnia, taka prawdziwa, naturalna i taka bardzo soczysta, i Baccarat Rouge 540, czyli cudnie upleciony szafran z nutami takimi nieco metalicznymi, nieco bandażowymi. Niektórzy nawet tam gdzieś tam wąchają, wywąchują krew. Dla mnie Baccarat Rouge 540 to po prostu fajny słodziak. Natomiast mam tutaj pachnidło, które łączy te dwa zapachy. Zapach, który jest jednocześnie taki trochę bardziej zadziorny, bo ma jeszcze w bazie takie zielone i takie trochę tajemnicze, niepokojące nawet nuty. Ja tutaj gdzieś odkryłam jeszcze takie iglaki, może cyprysy, może nawet nuty tui, takiej prawdziwej tui. Jak sobie tak potrzecie tuję, to ona tak trochę gorzko i żywicznie pachnie i fajny jest ten akord żywiczny. I właśnie słuchajcie, ta słodycz, która tutaj jest w Eurii, słodycz z karmelu, słodycz właśnie z wiśni, jest jakby skontrastowana z nutami takimi zadziornymi, z nutami szafranu i z nutami właśnie iglaków. Więc dla mnie zapach jest przepiękny, bardzo pięknie, gładko i tak soczyście upleciony, a jednocześnie taki kobiecy i taki ewidentnie przytulny, takie gładkie, takie czyste, takie aksamitne i bardzo kobiece. Zdecydowanie poleciłabym tutaj ten zapach tylko kobietom, chociaż zdaję sobie z tego sprawę, że przecież Baccarat Rouge czy Lost Cherry używają też mężczyźni nierzadko, więc jeżeli mają ochotę na takiego typu pachnidło, to i owszem, ale zdecydowanie zapach Euria jest bardziej kobiecym, bardziej gładkim, takim bardziej takim przytulnym, a jednocześnie takim soczystym zapachem, który zdecydowanie zwraca uwagę innych. No i powiem Wam szczerze, że ten zapach kosztuje 259 zł, a pachnie cały dzień, więc jego trwałość i jakość jest naprawdę fantastycznie proporcjonalna. Myślę, że tutaj można byłoby spokojnie powiedzieć, że ten zapach jest to po prostu perełka cenowa na półkach w perfumerii niszowej. Dlatego mówię o nim, dlatego tym bardziej podkreślam, że warto sprawdzić, warto poznać i warto przetestować na własnej skórze. Myślę, że to jest takie nawet odkrycie, moje odkrycie w naszej perfumerii tego roku. Dlatego, że w tamtym roku byłam oczarowana zapachem Chan Chan.
czyli białymi kwiatami podanymi z kakao, a dzisiaj, kiedy przyszedł czas, kiedy właśnie otulamy się bardziej może słodkimi, bardziej soczystymi, laktanowymi nutami, gdyż takie są właśnie trendy w perfumiarstwie dzisiaj, to ja mam ochotę na coś bardziej soczystego i właśnie dlatego Euria to jest taki idealny pomysł na teraz. Na teraz, jak ktoś po prostu chce mieć tak soczyście, mieć tak karmelowo, a jednocześnie z szafranem, czyli to, co lubimy w Baccarat Rouge albo to, co lubimy na przykład w Arabians Tonka. Szafran potrafi gdzieś tam ten zapach tak trochę podkręcić, sprawić, że zapach, który zdecydowanie mógł być tylko słodki, albo tylko otulający, albo tylko taki przyjemny, taki po prostu gładki, to jeszcze potrafi być taki, wiecie, zadziorny i taki trochę hałaśliwy wręcz. Szafran ma taką moc. Dla mnie perfumy z szafranem na pewno są perfumami bardzo takimi wyróżniającymi się. I ten szafran, mimo tego, że jest teraz tak popularny, to on wcale nie przytłacza i nie wąchamy go na każdym kroku, nie wyczuwamy go w bardzo dużej ilości perfumach, więc myślę, że cały czas jest jeszcze takim fajnym, naprawdę ciekawym i takim oryginalnym składnikiem w perfumach. Więc ja polecam Eurię dla wszystkich miłośniczek i Lost Cherry, i miłośniczek Baccarat Rouge 540 i dla wszystkich kobiet, które kochają zapachy gourmand, zapachy słodkie, ale jednocześnie to gourmand, żeby było tak podkręcone czymś innym, tak jak na przykład w L'Interdit jest podkręcone pieprzem, tak jak w Olimpii, no Olimpia może za słodka, solą, ale tak jak tutaj w Euria jest podkręcona po prostu szafranem, to jest to idealny balans słodyczy i zadzioru. Dlatego ja jestem na tak, dlatego ja proponuję. Testujcie, sprawdzajcie. Oczywiście w Perfumerii Sillage możecie również nabyć taką malutką próbkę 2 ml i sprawdzić ten zapach, zanim się go kupi w całej 100 ml butelce. Dziękuję Wam pięknie, pozdrawiam, zapraszam na kolejne recenzje i do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa.